Cześć, witam Cię jak zwykle na moim kanale ABC Inwestowania, a w dzisiejszym filmie zrobimy sobie oczywiście podsumowanie, opowiemy sobie o wydarzeniach, komunikatach ze spółek, zobaczymy, co tam w trawie piszczy i na co liczę oraz co tam sprzedałem i co kupiłem. Także zostań ze mną, zapraszam bardzo serdecznie. Jestem już dzisiaj trochę wykończony po całym tygodniu, mogę wyglądać niemrawo, ale mam nadzieję, że uda mi się to ogarnąć. Także dzięki za wyrozumiałość. Zanim przejdziemy już do konkretów, to jeszcze tylko sponsor dzisiejszego odcinka, którym jest jak zwykle XTB. Jak zwykle źle poklikałem. Oczywiście możecie założyć u niego konto maklerskie, zero prowizji, do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro. Pamiętajcie, że inwestowanie jest ryzykowne. Możecie również założyć sobie IKE i IKZE. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, nie ma jeszcze konta, chciałby zacząć, no to w opisie do filmu znajdziesz link, możesz się szybciutko zarejestrować, także gorąco zachęcam. No i co, idziemy dalej, nie? Co my tu mamy? Co tam się działo w tym tygodniu? Zacznijmy sobie może od tego, że portfel mniej więcej stoi w miejscu. Opowiemy sobie za chwilę, co tam widzę, co tam było, co się zmieniło, ale mamy suma, koledzy z grupy mi dorzucili dwie kolumny, powiedzieli, że tam mam sobie dorzucić kolumnę z dywidendami i dorzuciłem sobie suma dywidend, łącznie 5978 zł. Dywidenda odsetki od ceny zakupu 12,88. Także wygląda to dość ciekawie, chociaż jak tu popatrzyć, to dawno już te spółki powylatywały, więc jakiegoś szału nie ma. Dobra, to jeśli chodzi właśnie o MyFund, o zmiany i ogólnie o to, co portfel ogarnął. Dzisiaj w zasadzie odrobił tam delikatne spadki z ostatnich dni. Myślę, że w przyszłym tygodniu ruszy na nowe ATH, bo potencjał jest. Zróbmy sobie szybkie podsumowanie informacji. Ja tu oczywiście poprosiłem asystenta AI, który stworzył mi cały scenariusz tego, co się działo w tym tygodniu. I w tym tygodniu rządziły kontrasty. <laughs> JSW walczące o przetrwanie i Azoty, a z drugiej strony Budimex, który miał rekordowe zyski, tak, tam chyba 80% więcej rok do roku było. No, ale z takich ciekawych informacji JSW wdrażają drastyczne plany oszczędności, no chyba normalne już było info. Azoty i Police czyszczą księgi, setki milionów złotych odpisów na projekt Polimery.
Orlen dwa fronty, na północy nowe koncesje w Norwegii, w kraju porządki, czyli chcą sprzedać Polska Press. Budimex 310 milionów zysku netto w czwartym kwartale, wystrzelił o 80% w górę. Aha, czyli to kwartał czwarty rok do roku. Finanse i windykacja. PKO BP 990 milionów na rezerwę dla frankowiczów. Santander zmiany w akcjonariacie. Erste sfinalizował zakup sporego pakietu, 49% akcji Santander Polska. Windykatorzy na zakupach, <laughs> zarówno Kruk, jak i Best. Kurczę, nie wiem, co to za spółka. Wydali w czwartym kwartale fortunę na nowe portfele wierzytelności. Kruk 800 milionów, Best 370. Kurczę, nie znam tej spółki. Chciałbym zobaczyć. Co mamy dalej? Spółki wierzą w siebie i odkupują własne akcje. Dobre. Festiwal buybacków CCC. To, co się dzieje na CCC, to ja mam mind blow. Za chwilę o tym pogadamy gęściej. WeChen zrzucił wypłacanie dywidendy, będzie chciał robić skup akcji własny. O, i widzę, Action też wskoczył na skup akcji własnych. Dobre wyniki sprzedażowe. Żabka Pro prawie 8 miliardów złotych sprzedaży w czwartym kwartale. Intercars dwucyfrowy wzrost przychodów w grudniu 13,6. Pepco stabilnie rośnie między 4,8% rok do roku. I Sphinx poprawia sprzedaż o blisko 9%. Deweloperzy. Wygrani Archicom, sprzedaż plus 47% rok do roku w czwartym kwartale i Wielton naczepy plus 30% rok do roku. No to bardzo fajnie. Może się ten nasz transporcik tutaj w kraju odbije. Develia również mocna sprzedażowo. Zadyszka, Murapol notuje spadek sprzedaży mieszkań o 12% rok do roku. Mirbud stabilnie buduje portfel zamówień, kolejne kontrakty drogowe i kubaturowe. Gaming. Gaming Factory sukces gry, ponad 200 tysięcy kopii gry JDM, Huuuge Games i Artifex Mundi spadki przychodów w końcówce roku. Technologia, Vigo Photonics, backlog zamówienia wystrzeliły o 63%. DataWalk, ważny patent w USA.
Creotech wchodzi w technologie kwantowe. Biotech, Magbion łączy siły z Celon Pharma, a Poltrek i Genomtech zdobywają nowe patenty w Chinie i w Europie. No i to by było na tyle chyba takich informacji ciekawszych. Jak słyszałeś coś tam o swojej spółce, to sobie poczytaj, doczytaj, warto na pewno. A my sobie przejdziemy do jeszcze szybkich transakcji w tym tygodniu i pogadamy sobie o tych spółeczkach, co ja tam mniej więcej widzę, jak to czuję i co bym chciał, żeby się wydarzyło. Mamy tak. W ciągu jednego dnia sprzedałem Synektik 10 sztuk po 40,46, po czym tego samego dnia odkupiłem tego samego, 12, tak, po 42,20. Dlaczego? Wynika to z notowań, bo jak widzicie na Squaberze fajnie to rysują, bardzo często mi się to sprawdza. Przebiliśmy opór, opór stał się wsparciem, ale dojechaliśmy do SMA 50 i jest gniotka, nie? Z jednej strony to gniecie, z drugiej strony to gniecie. Jestem ciekaw, co tu z tego wyjdzie. No na razie się nie zapowiada zbyt pozytywnie, bo widzicie, po wybiciu są same czerwone knoty, więc nie jest za ciekawie. Za 3 tygodnie dywidenda, więc po odcięciu dywidendy, no nie wiem, ja bym to widział tak, oczywiście w super scenariuszu przebijamy SMA 50, lecimy sobie gdzieś tam na 47 złotych. Tu jest zresztą, widzicie, nie ma impulsu, żeby tu jest w sumie luka, nie? To można by ją było zamknąć, więc jest jakby potencjał, jeśli przebijemy te SMA, no to jest opcja, żeby to sobie domknąć i zrobić te 45, 7, 8 złotych może. Dlatego dokupiłem te 40 akcji i na razie znowu leżę i się bujam, więc nie jestem jakby zadowolony. Liczyłem, że będzie troszeczkę silniejszy ruch, no ale jakby nie ma żadnych pozytywnych informacji, no to też nie ma czego oczekiwać za bardzo. No ale i tak widzicie, że tu od dna już też troszeczkę się wyciągnęło, więc nie ma aż takiej dramy. Ale dalej mam co oczywiście odrabiać. Co jeszcze zrobiłem? Sprzedałem Mobruka do końca, bo miałem tylko 6 akcji, sprzedałem po 358. Oczywiście był to błąd, bo już dzisiaj po 375 chodził, poszły rekomendacje po ponad 400 zł, więc podejrzewam, że pojedzie w tym kierunku i może za niedługo te 400 faktycznie testować. Natomiast przeskoczyłem na Kruka. No i tu nie było za ciekawie, bo kupiłem Kruka po To jakoś, czekajcie, jakbym to miał. 470, 485. A gdzie jest zakup reszty Kruka? Czy ja to zrobiłem w piątek? Możliwe, że kupiłem jeszcze to w zeszłym tygodniu. Sorry, nie wszystko jestem w stanie tak zapamiętać. Kupiłem ostatnio Kruk po 508. Na samym szczycie praktycznie. No i sobie zjechał na 475 i widzę, że tam się teraz konsoliduje. Dokupiłem kilka akcji po drodze. No i sobie tam wiszę. Sprzedałem 10 akcji Asbisu po 33,90 i póki co zostawiam, dopóki nie będzie jakiejkolwiek korekty. No chyba, żebyśmy poszli bardzo do góry, no to może za kolejną złotówkę, 2, 3, 4 to się znowu zastanowię, żeby tam uszczuplić trochę akcji. Co jeszcze? Dokupiłem 5 akcji XTB, potem dwie sprzedałem, bo chciałem dorzucić, brakowało mi do Synektika, a i tak chyba sprzedałem na delikatnym zysku tam, no widzicie, 34 grosze na dwóch akcjach. Czyli 2 razy 34 to jest 68 groszy, no. Taki ze mnie szalony inwestor. Nie, faktycznie mi brakowało, a wynika to z tego, że brakowało mi, <laughs> bo ci, co są na czacie, wiedzą, że założyłem sobie konto dolarowe i kupiłem sobie kilka pierwszych akcji na USA. Tyle, że <laughs> robiłem to na przypał, bo spytałem się chłopaków, co tam polecają i nawet nie sprawdzają, czym się te spółki zajmują, po prostu kupiłem sobie kilka akcji. Absolutnie tego nie polecam, żeby to robić, po prostu to jest na małym kapitale, trochę zabawę. Chcę na razie wejść, zobaczyć, co tam się dzieje, bo ponoć buja ostro na USA, więc mam kilka takich małych spółek niszowych. Pewnie jak znajdę więcej czasu i energii, to tam siądę i sobie zacznę je spokojnie analizować. Póki co śledzę czat z USA i się śmieję z chłopakami, nie, że wrzucam im codziennie screena i czemu to jeszcze nie rośnie. No i jest spoko, ale muszę do tego przysiąść trochę, trochę bardziej. Mam tam jakieś 130 chyba dolarów szalone, nie? Więc póki się tam więcej nie nazbiera, to na razie na spokojnie. Chyba z 4-5 akcji tam, 4 albo 5 spółek tam mam na razie, więc tak jak mówię, na spokojnie. Chłopaki tam wiedzą, co robią, więc raczej nie polecali mi spółek, które nie mają jakichś perspektyw, no ale oczywiście zawsze jest to ryzyko, że może coś nie pyknąć, nie? Więc tu musimy się z tym liczyć, także spokojnie. Jakbym miał to nawet całe stracić, to nie będę płakał.
Chociaż pewnie się będziecie dziwić, czemu tak zrobiłem. No miałem po prostu taką ochotę, chłopaki też, dostałem też jedną akcję na zachętę od kolegi, także pozdrawiam, jak mnie słuchasz. Jana znowu pozdrawiam, tak jak ostatnio, bo też był zadowolony, także pozdrowienia i tam z chłopakami będziemy za niedługo te USA męczyć, atakować. Dobra, co jeszcze? Co tam się działo? <clears throat> Co ja tam widzę? XTB. Jeśli chodzi o XTB, to może sobie wejdziemy tu na Squaberze. Nie wiem, czemu lubię go, bardzo mi odpowiada ta stronka. Widzicie, wybiliśmy opór, teraz stał się wsparciem i przebiliśmy chyba SMA, jak się nie mylę, więc mamy drogę wolną na no dość daleko, to na 85 zł, jak widzicie, Squaber pokazuje, więc była konsolka ładna, 85 zł przed nami. Myślę, że spokojnie pójdziemy w tamtym kierunku. Nie ma za bardzo co nas na razie ograniczać, no chyba żeby jakieś informacje poszły ze spółki negatywne. Co mamy dalej? Ten Square Games dzisiaj też wystrzelił pod 105 zł. No i póki co na grupie uznaliśmy, że zostawiamy dalej. Póki CD Projekt będzie rósł, są perspektywy, to na razie zostawiamy. Dywidenda tu też się szykuje bardzo fajna, więc nie planuję na razie na pewno nie jakoś mocno pomniejszać tą pozycję. Zostawiam, czekam, co będzie dalej. Mam 10, prawie 11% portfela i myślę, że to jest dobra ilość. Tekst już omówiłem. Synectic po ATH na 308 chyba złotych. Miał obsuwę, więc sobie dorzuciłem jednego za 290 i znowu mamy 300 złotych. W sumie no żałuję trochę, że zszedłem z tych 35 akcji, no ale co zrobić? Jest 26, jest 13,5% portfela, więc i tak jest chyba najwyżej na ten moment. Czekamy na rozwój sytuacji, tu też bardzo dobre perspektywy. Rainbow się konsoliduje, nie ma jakichś większych spadków, więc całkiem możliwe, że po tej konsoli pójdziemy znowu za jakiś czas do góry. PlayWay ładnie odbiło dzisiaj. Na PlayWay, moi drodzy, jest bardzo fajna sytuacja, dlatego że pokonaliśmy ten opór, poprzebijaliśmy jakiś SMA, no i teraz lecimy do 300, a potem jak przebijemy 300, to tu jest bardzo ładna luka. Oj, ale bym chciał, żeby ją zamknęli. Oj, ale bym chciał. Myślę, że to do wakacji spokojnie jesteśmy w stanie zrobić.
Zobaczymy, jak tam się na gamingu ogólnie podzieje. Jeśli będzie dobry sentyment, a zapowiada się na to, że będzie, no to myślę, że tu mamy sky is the limit też. Co jeszcze? No Kruk się też skorekcił i konsoliduje, mam po 500 zł średnią. ELT, no na razie za mało pozytywnych informacji, żeby wybić. Tam chyba SMA 200 trzyma kurs. Pomiędzy 100 i 200 się po prostu odbija buja i nie umie się zdecydować, więc jakaś konsolka. CCC. Moi drodzy Państwo, na walnym przegłosowali, że mogą zrobić tam chyba za 200 ileś milionów skup akcji do 200 zł. I ja się dalej zastanawiam, dlaczego shorty siedzą jeszcze w takiej ilości, czy im nie szkoda kasy. No bo nie wiem, ile od... No tu delikatnie widzę, ktoś zmniejszył, ale to są śmieszne ilości. Czemu nikt nie zmniejsza pozycji shortujących? Bo no powiedzmy sobie szczerze, tak? Zostało to ogłoszone, taki skup będzie. No to teraz ile? Tydzień, dwa, zanim firma może ogłosić, najpóźniej się zorganizuje, tak? Żeby to przeprowadzić, się zorganizuje, żeby ogłosić ten skup. No i załóżmy, że ogłoszą skup, nie wiem, no po 150 zł na przykład. No i co? I będą wszyscy czekać na co? No oczywiście, że cena akcji od razu pójdzie na strzała, bo ludzie zaczną skupować po niższej cenie i będą chcieli sprzedać, a i tak wiedzą, że perspektywy są dość dobre na CCC i że je shortują, więc jak shorty odpuszczą, to pójdzie do góry. A oni dalej czekają, nie? Więc jakby tak trochę czekać na to, aż mi zmniejszy się zysk, tak? Tym bardziej, że jest ich tak dużo, więc ja tu obstawiam, że albo oni są zgadani i faktycznie to trzymią i twierdzą, że to przetrzymają, albo coś wywiną, albo są po prostu głupi i nie wiem, na co czekają, bo w sumie no jakby się zebrali, to podejrzewam, że daliby radę w 9 firm, mając taką ilość akcji, shortując, to nawet przy tym skupie akcji własnych daliby radę tam może to jakoś dalej odwrócić i ten kurs by, nie wiem, dalej poleciał w dół. Nie wiem, ale dla mnie to jest dziwne, tak? No bo jak ogłosi firma skup akcji po 150, no to zaraz się rzucą ludzie na akcje, bo będą ją chcieli kupić i sprzedać. Może ktoś był mniej, niżej i też będzie chciał sprzedać. Nie wiem, ile shortujący musieli sprzedać akcji, żeby tak kurs zbić. To też jest druga kwestia. Na ile musieli mu pomagać. Czy sama informacja o tym, że shortują, wystarczyła, żeby kurs zaczął zjeżdżać mocno, ale podejrzewam, że musieli pomóc temu.
I pytanie, ile oni tych akcji muszą odkupić, nie? I po jakiej cenie też wchodzili. No to jest dużo, dużo, dużo niewiadomych. Natomiast dla mnie to jest dziwna sytuacja, nie? I ja tu mówię no o takiej normalnej sytuacji, że 150 zł, mogą powiedzieć 160. No nie wiem, rzucą jakąś kwotą, bo mogą zrobić skup do 200 zł i mogą i 190 rzucić, nie? No i by się okazało w przyszłym tygodniu, że szybko zorganizują, zrobią skup po 190 zł i wszystkich shortujących wywali po prostu z butów, nie? Bo cena akcji od strzała pójdzie do góry na tą kwotę praktycznie rzecz biorąc. No nie wiem, to jest dla mnie naprawdę dziwne, więc na razie sobie spokojnie czekam, bo tam nie ma jakichś większych ruchów. Trzymamy się stabilnie. Asseco SE no trochę skorekciło, choć widzę, że jeszcze na koniec sesji coś tam odrobił, bo miał ponad 2%. No ale jesteśmy i tak po fajnych wzrostach, więc czekamy na ewentualny dalszy ruch. No i Asbis też taka konsolka, nic się tu nie dzieje. Natomiast widzę, że chłopaki na spółkach kosmicznych, na Creotechu, Scanwayu tam robią codziennie nowe ATH. Fajnie by się było podłączyć, ale wiem, że to już jest trochę nie ten moment na takie rzeczy. Gdzieś tam obserwuję CyberFolks. Gdzieś może w przyszłości bym chciał wejść w tą spółkę. Teraz troszeczkę tam się cofnął kurs, ale no to dalej jest dość wysoko. Tam wiadomo, perspektywy są dobre, ale zobaczymy, może będzie jakaś okazja, żeby się w tą spółkę wbić, bo widzę, że chłopaki ładnie na niej zarobili i że fajnie się zapowiada. Dobra, no to chyba mamy z grubsza tyle, moi drodzy. Dajcie znać, jak wam tam tydzień minął, czy jakieś fajne spółki kupiliście, czy wam stopa zwrotu mocno urosła, na co tam polujecie, co będziecie chcieli kupić. No i nie zapomnijcie po prostu o subskrypcji i lajku i chyba tyle z mojej strony na dzisiaj, nie? Dobra, to dzięki za wysłuchanie, trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć.